Możesz Myśleć Inaczej to podcast dla tych, którzy chcą poszerzyć swoje perspektywy myślenia, zmienić obrazy, które tworzą w swoich głowach, ponieważ to, w jaki sposób myślimy, wpływa na nasze emocje, ciało i zachowanie. Ja nazywam się Monika Gawrysiak, z wykształcenia i pasji jestem psychologiem i pedagogiem. Pracuję w nurcie poznawczo-behawioralnym. Pracuję między innymi z pacjentami rehabilitacji kardiologicznej, czyli głównie po zawałach serca. Uczę relaksacji i uważności. Prowadzę także warsztaty dla seniorów, gdzie z pasją opowiadam o psychologii. W tym podcaście zapraszam Cię w niezwykłą podróż do krainy naszych myśli, emocji, sygnałów płynących z ciała i zachowań. Z uważnością przyjrzymy się zdrowym nawykom, sposobom na radzenie sobie ze stresem, trudnościami, chorobami i kryzysami. O wszystkim, co Cię w życiu spotyka, można myśleć inaczej. Wybierz te sposoby, które będą dla Ciebie dobre. Tego podcastu można słuchać za darmo we wszystkich dobrych aplikacjach podcastowych, a także na mojej stronie internetowej w w w kropka monika gawrysiak kropka p l. Znajdziesz tam również wiele ciekawych i inspirujących artykułów. Zapraszam do subskrypcji, aby nie przegapić kolejnego odcinka. I oczywiście do słuchania. Zadbaj o swoje ciało. To jest jedyne miejsce, w którym mieszkasz. Te słowa wypowiedział amerykański przedsiębiorca Jim Rohn. W tym odcinku podcastu chciałabym poruszyć temat budowania pozytywnego obrazu własnego ciała. Obecne czasy, w których żyjemy, są często nazywane kultem piękna. Wiele osób zwraca uwagę przede wszystkim na wygląd własnego ciała. Jednak, co ciekawe, zdecydowana większość osób wcale nie spełnia warunków tego piękna, które jest tak często promowane w mediach. I stąd często bierze się ten duży rozdźwięk między tym, co uważamy za piękne ciało, a jak sami wyglądamy i postrzegamy siebie. To bardzo ważne, by budować pozytywny obraz swojego ciała, niezależnie od tego, co w danym momencie jest w modzie, bo moda przeminie, a ciało zostaje z nami na całe nasze życie. W jaki sposób budować ten pozytywny obraz własnego ciała? Po pierwsze, warto zacząć od tego, żeby z tym ciałem nawiązać kontakt, nawiązać relacje, zacząć uważnie je obserwować i słuchać sygnałów, które wysyła.
Współcześnie wiele osób odcina się od swojego ciała. Zdaje się go wcale nie zauważać albo traktuje jako maszynkę i eksploatuje swoje ciało do granic możliwości. I wtedy zauważają to swoje ciało dopiero wtedy, gdy zaczyna szwankować, gdy coś zaczyna boleć, gdy ciało zaczyna chorować. A wtedy często jest już za późno, by o nie zadbać. I tak zresztą często zaczynają się początki poważnej choroby. Ciało wysyła nam sygnały przez cały czas. Jednak często staramy się ich nie zauważać, ignorujemy je. Aby zacząć obserwować własne ciało i aby być bardziej świadomym sygnałów, które wysyła, warto wykorzystać technikę uważności, mindfulness, która polega na skanowaniu własnego ciała. Chodzi w niej o to, by zwracać uwagę, jak nasze ciało się czuje, zaczynając od palców stóp, aż po czubek głowy. Możemy wyobrazić sobie, że nasze ciało poddane jest właśnie takiemu skanowaniu i przechodzimy przez kolejne elementy naszego ciała. Możemy skanować też narządy wewnętrzne. I w tej technice chodzi o to, żeby zwracać uwagę na wszystkie sygnały, które ciało nam wysyła. Na przykład mrowienie, swędzenie, być może ból, a może uczucie zimna albo gorąca. Jednak chodzi o to, żeby nie zatrzymywać się nad nimi zbyt długo. Po prostu obserwować te wszystkie sygnały, te wszystkie odczucia. Zauważać je, a następnie iść dalej, do kolejnej części ciała. I właśnie dzięki tej technice, technice skanowania własnego ciała, nawiązujemy kontakt z własnym ciałem. Poznajemy je lepiej. A to jest często pierwszy krok do tego, żeby budować pozytywny obraz własnego ciała. Najpierw to ciało trzeba zauważyć, wysłuchać, co ma nam do powiedzenia. Wtedy dopiero możemy zacząć je doceniać. Bo przecież ciało tworzy jedyną, niepowtarzalną i unikatową kombinację cech naszego wyglądu, zarówno zewnętrznego, jak i wewnętrznego. Nie ma drugiej takiej samej osoby jak ja czy ty. To dzięki swojemu ciału możesz skakać, biegać, pisać, czytać, śpiewać i tańczyć. Możesz też korzystać ze wszystkich swoich zmysłów, czyli wzroku, słuchu, węchu, smaku, dotyku czy zmysłu równowagi.
Warto jak najczęściej doceniać nasze własne ciało i doceniać to wszystko, co zyskujemy dzięki niemu. Można to robić w postaci prowadzenia dziennika wdzięczności albo po prostu codziennie dziękować za wszystko, co możemy robić dzięki swojemu ciału. Bo często robimy to na odwrót, czyli zaczynamy doceniać te wszystkie aspekty związane z ciałem dopiero wtedy, gdy coś tracimy. Na przykład często doceniamy to, że możemy swobodnie oddychać wtedy, gdy tracimy węch albo gdy mamy zapchany nos. Często też zaczynamy doceniać to wszystko, na co ciało nam pozwala, dopiero wtedy, gdy spotykamy się z osobą z niepełnosprawnością. Widzimy wtedy, że dla kogoś innego, dla takiej osoby, coś, co dla nas jest zupełnie proste, naturalne i zwyczajne, może być czymś zupełnie nieosiągalnym albo po prostu szalenie trudnym. No i nie warto czekać na takie momenty. Warto doceniać nasze ciało i to wszystko, co możemy dzięki niemu robić właśnie tu i teraz. Do tego celu możemy wykorzystać też karty wdzięczności. Jedną z takich kart możecie znaleźć u mnie na blogu pod adresem w w w kropka monika gawrysiak kropka p l w najnowszym artykule na temat tego, jak budować pozytywny obraz własnego ciała. Tą kartę możecie wydrukować i codziennie nawet wypełniać, albo wypełniać raz i dopisywać w dowolnym momencie kolejne aspekty, za które jesteście wdzięczni swojemu ciału. Warto do tej karty wracać, szczególnie w takich chwilach zwątpienia, albo wtedy, gdy zaczynamy dostrzegać, że ten obraz naszego własnego ciała staje się w naszych oczach negatywny. Co jeszcze możemy robić, aby budować ten pozytywny obraz naszego własnego ciała? Warto mieć też swoje pasje i zainteresowania i regularnie je wykonywać. Wykonywać takie zajęcia, które sprawiają nam radość. I znów możemy wracać do tych zajęć zawsze wtedy, gdy znajdziemy się w trudniejszym momencie życia. Bo przecież często tak jest, że gdy doświadczamy jakiejś trudnej sytuacji, to często uogólniamy ją na inne aspekty naszego życia. I zdecydowanie bardziej pozytywny obraz ciała będziemy mieli wtedy, gdy wszystko nam się udaje, gdy idzie nam w życiu po prostu jak po maśle przysłowiowo. A często tak jest, że w tych trudnych momentach, kiedy życie nie idzie tak, jakbyśmy chcieli, to też obraz naszego ciała jakoś przestaje nam się podobać i nie jest już aż tak bardzo pozytywny.
Więc właśnie w takich momentach warto koncentrować się na tym, co pozytywne, co sprawia nam radość. I warto zarówno pielęgnować te pasje i zainteresowania, które już mamy, ale też szukać nowych. Można zastanowić się nad tym, co kiedyś sprawiało nam radość. Co to było? Być może malowanie, może taniec, może szydełkowanie, może majsterkowanie, a może śpiew, a może pieczenie ciasta. Można też rozejrzeć się dookoła i zobaczyć, czy w naszej okolicy są jakieś miejsca, które oferują ciekawe warsztaty, co może być nieco utrudnione teraz w dobie pandemii, ale można też skorzystać z nieograniczonych zasobów internetu, w którym znajduje się mnóstwo miejsc, które oferują ciekawe szkolenia czy warsztaty, takie, na które wcześniej byśmy w życiu nie zwrócili uwagę. Może właśnie jest to okazja do tego, żeby spróbować czegoś nowego, otworzyć się na nowe. Można też podpytać znajomych i bliskich, co im sprawia radość i spróbować razem z nimi wykonać takie zajęcia. Dzięki temu wszystkiemu zyskujemy wiedzę nie tylko o sobie i o tym, co daje nam radość, ale też możemy zbliżyć się do innych ludzi. Poza tym osoby, które mają swoje hobby, mają swoje pasje, zainteresowania i zajawki, mają też zwykle takie poczucie, że są w czymś dobre, wcale nie najlepsze, po prostu dobre, albo po prostu sprawia im to radość i dzięki temu zyskują wyższe poczucie własnej wartości. Więc budują też bardziej pozytywny obraz siebie, a to wpływa też poniekąd na obraz naszego ciała. Poza tym posiadanie pasji i zainteresowań pomaga skutecznie odwracać uwagę wtedy, gdy nad tym naszym ciałem zaczynamy się nadmiernie koncentrować. Wtedy, kiedy te myśli o wyglądzie, o tym, jakie jest nasze ciało, spędzają nam sen z powiek. Więc warto pielęgnować swoje pasje. Warto też dbać o relacje, zarówno z samym sobą, jak i z innymi ludźmi. A więc pielęgnować te przyjaźnie, które już mamy, otaczać się ludźmi, którzy nas wspierają. Bo takie osoby nie będą krytykować naszego ciała, a jeśli już będą chcieli nam o czymś powiedzieć, to zrobią to z szacunkiem. Poza tym będą nas raczej zachęcać do bardziej pozytywnych, zdrowych zmian i będą z nami niezależnie od tego, co się w naszym życiu wydarzy. Warto szukać takich osób i pielęgnować z nimi relacje.
Warto też dbać i pielęgnować kontakt dotykowy, czyli uścisk ręki, przytulenie, poklepanie, o ile nie jest to nieprzyjemne dla drugiej osoby i o ile nie zagraża to sytuacji epidemiologicznej. Warto też zwrócić uwagę na to, w jaki sposób mówimy do siebie i do innych. Warto zbudować w sobie nawyk mówienia sobie samemu miłych i dobrych rzeczy. Na przykład, dobrze to robię, jestem silny i wytrwały, albo staram się jak mogę, dobrze się w tym czuję, mądrze to powiedziałam. A nawet jeśli zdarzy nam się popełnić jakiś błąd, co przecież zdarza się każdemu, co jest zupełnie zrozumiałe, to warto być dla siebie wyrozumiałym. I zamiast mówić do siebie, ale jestem głupi, beznadziejny, warto powiedzieć sobie, teraz tego nie wiem, zastanowię się nad tym i następnym razem sobie poradzę. Tak samo warto mówić dobrze o swoim ciele lub poszczególnych jego elementach. Dlatego też w tej karcie pracy, karcie wdzięczności dla swojego ciała znajduje się rubryczka co najbardziej w sobie lubię. I to nie chodzi o to, żeby wypisywać tam poszczególne części ciała, które uważamy za najpiękniejsze, ale zacząć zauważać wszystkie części własnego ciała i zastanowić się, co dzięki nim fantastycznego możemy robić. Na przykład lubię swoje dłonie, bo to nimi mogę głaskać mojego psa lub kota. Lubię moje stopy, bo to dzięki nim mogę codziennie chodzić w wybrane przez siebie miejsca. Lubię mój kręgosłup, który cały czas podtrzymuje moje ciało i pozwala mi radzić sobie z codziennymi wyzwaniami. Lubię swoje oczy, bo pozwalają mi patrzeć w gwiazdy i tak dalej. Warto też mówić innym dobre rzeczy, bo przecież każdy z nas jest istotą społeczną, a to oznacza, że do dobrego funkcjonowania potrzebujemy drugiego człowieka. I mówienie dobrych rzeczy innym ludziom jest bardzo prostym sposobem na zbudowanie dobrych relacji. Warto jednak, by były to szczere słowa i aby dotyczyły też różnych aspektów, nie tylko tych związanych z ciałem czy też z wyglądem. Czyli zamiast mówić ładnie wyglądasz, możesz powiedzieć coś bardziej konkretnego, co da też taką informację zwrotną drugiej osobie. Na przykład w tym kolorze jest ci bardzo do twarzy. Można mówić też o cechach charakteru albo o tym, w jaki sposób ktoś poradził sobie z daną trudnością. Na przykład dobrze sobie z tym poradziłaś. Jesteś silna.
Można też mówić o naszych myślach albo emocjach, które czujemy w związku ze spotkaniem z drugim człowiekiem. Na przykład cieszę się, że cię widzę, albo lubię patrzeć na twój uśmiech. To takie niewielkie rzeczy i pozornie niezwiązane bezpośrednio z naszym ciałem, ale te wszystkie dobre rzeczy wpływają na to, w jaki sposób postrzegamy świat, a tym samym też siebie i swoje ciało. Więc im bardziej mamy pozytywny obraz świata, tym bardziej też pozytywnie postrzegamy poszczególne jego elementy. Warto też zadbać o ruch, o aktywność fizyczną. Mówiliśmy o tym w poprzednim odcinku podcastu razem z Maciejem Patokiem, trenerem personalnym, więc zachęcam do przesłuchania tego odcinka. Nasze ciało z pewnością odwdzięczy się nam za to, że zamiast siedzieć, wybierzemy ruch, bo przecież coraz częściej i coraz więcej czasu spędzamy w pozycji siedzącej, czy to w pracy, czy to w domu, przed komputerem i telewizją albo w samochodzie. Warto więc świadomie wybierać takie aktywności, w których ciało może się poruszać. Warto też korzystać z aktywności spontanicznych, czyli podczas rozmowy telefonicznej chodzić zamiast siedzieć, można zaparkować samochód dalej od miejsca docelowego i przejść się. Dużo na ten temat mówił właśnie Maciej Patok w rozmowie ze mną, także zachęcam do odsłuchania tego odcinka podcastu o aktywności fizycznej. Warto też zwrócić uwagę na porównywanie się, bo z jednej strony porównywanie się z innymi może być inspirujące i zachęcające do działania, ale najczęściej ma ono raczej skutki odwrotne. Lubimy oglądać zdjęcia innych ludzi, dzięki temu wydaje nam się, że jesteśmy na bieżąco, ale często zapominamy o tym, że zdjęcia, które umieszczają inni ludzie w swoich mediach społecznościowych, ale także te, które są publikowane w prasie albo w telewizji, są poddane obróbce fotograficznej albo są poddane różnego rodzaju programom upiększającym i rzadko kiedy widzimy osoby na zdjęciach, które tak samo wyglądają w rzeczywistości. A wtedy, kiedy my zaczynamy się porównywać ze zdjęciami, wtedy bardzo łatwo jest wpaść w kompleksy. Więc najprostszym sposobem byłoby po prostu się od tego odciąć, nie robić tego. A więc być może odłączyć się od niektórych aplikacji społecznościowych. Można też wyznaczyć sobie czas na oglądanie tych wszystkich zdjęć, a więcej czasu świadomie poświęcić na to wszystko, co sprawia nam przyjemność, na nasze pasje i zainteresowania lub na rozmowę z kimś bliskim, z kimś ważnym dla nas.
Warto też w kontekście budowania pozytywnego obrazu własnego ciała powiedzieć o emocjach, bo to normalne, że każdy z nas doświadcza w swoim życiu bardzo różnych emocji. I nie wszystkie z nich są przyjemne. Niektóre, a tak naprawdę znaczna większość ich jest trudna i bolesna. I wtedy, tak samo jak w przypadku techniki skanowania własnego ciała, warto zauważać te wszystkie emocje, obserwować je. Na przykład, gdzie pojawiają się one w ciele. Czyli jeśli czuję złość, to gdzie ona się pojawia, w której części mojego ciała? Może coś się napina? Może coś zaczyna boleć albo kłuć? A gdzie pojawia się lęk albo strach? Ta wiedza dotycząca emocji i tego, gdzie pojawiają się one w ciele, pozwala nam szybciej zareagować na te emocje, nie poddać się im i nie wejść w taką negatywną, nakręcającą się spiralę wydarzeń. Pamiętajmy też, że u każdego z nas odczucia w ciele mogą pojawiać się w zupełnie innym miejscu i to jest zupełnie normalne, bo tak jak mówiłam na początku, każdy z nas jest przecież jedyną i niepowtarzalną istotą. Jednak badania wskazują wyraźnie, że te osoby, które mają dobry kontakt z własnym ciałem i odpowiednio też na nie reagują, czyli też nie poddają się tym sygnałom, mają rozwiniętą świadomość interoceptywną. Dzięki temu też mają właśnie bardziej pozytywny obraz własnego ciała. Lepiej radzą sobie też z regulowaniem emocji, które się pojawiają. Warto też przy okazji emocji zauważać myśli, które się pojawiają. Można przyglądać się zarówno tym myślom i emocjom, tak jak obłokom na niebie. Warto pamiętać też o tym, że te myśli i emocje, kiedy pozwolimy im na to, żeby wybrzmiały, zauważymy je, w końcu przeminą. Natomiast im bardziej z nimi walczymy, im bardziej staramy się je wyprzeć, tym one bardziej nabierają na sile, więc nie warto się z nimi siłować. Ta akceptacja nie oznacza jednak, że mamy się im poddać. Chodzi o to, żeby je zauważać. Można na przykład o nich pisać, na przykład w pamiętniku, lub nauczyć się rozmawiać o tym wszystkim, czego doświadczamy, z kimś, komu ufamy. Można też zgłosić się do specjalisty, jeśli trudno nam jest się uporać z myślami czy z emocjami. Można też, i do tego bardzo zachęcam, korzystać z technik uważności, czyli z mindfulness.
Warto też pamiętać o tym, że wtedy, kiedy chcemy zbudować pozytywny obraz własnego ciała, oznacza to często zmianę. A jakakolwiek zmiana nie jest łatwym procesem, bo każda zmiana budzi opór. Im większy opór, to oznacza, że ta zmiana jest dla nas ważna. I gdy dokonujemy zmian, zwłaszcza tych ważnych, często narażamy się na porażki i chwile zwątpienia. Dlatego nie trzeba się poddawać, wtedy warto przypominać sobie, dlaczego chcemy to robić, dlaczego budowanie obrazu, pozytywnego obrazu własnego ciała jest dla nas ważne. Można wtedy właśnie w takich chwilach szczególnie wrócić do wypełnionej karty wdzięczności dla swojego ciała. Może pomóc też rozmowa z kimś bliskim, z przyjacielem albo specjalistą. Na koniec chciałabym przytoczyć wiersz Paula Bosmansa Nie zapomnij o radości, który myślę, że może być pięknym podsumowaniem tego, o czym mówiłam w dzisiejszym odcinku. Ja bardzo lubię wracać do tego wiersza. Dzień dobry, mój kochany. Znajdź trochę czasu na to, by być szczęśliwym. Jesteś cudem, który żyje, który rzeczywiście istnieje na ziemi. Jesteś kimś jedynym, niepowtarzalnym. Nie można cię z nikim pomylić. Czy wiesz o tym? Dlaczego się nie zdumiewasz, nie podziwiasz, nie cieszysz się swym istnieniem i istnieniem innych wokół ciebie? Czy to tak oczywiste? Czy to nic nadzwyczajnego, że żyjesz, że możesz żyć, że dano ci czas, abyś śpiewał i tańczył? Czas, abyś był szczęśliwy. Tym pięknym podsumowaniem kończę dzisiejszy odcinek podcastu. Pamiętajcie o tym, że warto dbać o siebie, warto szukać pomocy i inspiracji, warto tworzyć pozytywne obrazy własnego ciała. Zachęcam także do zapisu na newsletter. Wszystkie szczegóły znajdziecie na mojej stronie internetowej w w w kropka monika gawrysiak kropka p l. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.